Siemano wszystkim, z tej strony Weronika i witam Was w drugim odcinku z serii Jak retuszuję Wasze zdjęcia. Wybrałam trzy foty, chociaż nadsyłacie je w takiej ilości, że... W każdym razie dzisiaj pokażę Wam moje ulubione aplikacje i triki i różne ustawienia, które najbardziej mi odpowiadają, no bo będziemy robić retusz na telefonie, tak więc zapraszam do oglądania. Dobra, słuchajcie, lecimy, bo nie ma czasu. Po ostatnim odcinku zdecydowałam, że zdjęć będzie troszkę mniej, żebym mogła więcej na o danym zdjęciu Wam powiedzieć. Tak więc wybrałam, no w sumie mam cztery zdjęcia od trzech osób. Jedna osoba po prostu mm, takie fotki przesłała, że jakoś tak nie mogłam się powstrzymać, żeby nie wybrać minimum dwóch, chociaż wysłała ich więcej. W każdym razie, jeśli chodzi o aplikacje, które ja najczęściej używam, to może włączę nagrywanie ekranu, byłoby przyjemnie. To jak widzicie, tutaj mam taki komplet ośmiu aplikacji, chociaż w sumie siedmiu, bo to F I M O to dzisiaj ściągnęłam i nie za bardzo jeszcze wiem, co się tam dzieje, ale na razie zostawiłam, bo w sumie ma kilka fajnych opcji. W każdym razie takie moje basic, jeśli już decyduję się na retusz na telefonie, no to jest Lightroom, Teza, Soda i przy jakichś tam większych mankamentach też Photoshop Fix i dzisiaj sobie tych aplikacji użyjemy. Jak widzicie, mam tutaj też PicsArt i Snapseed i czasami też ich używam, ale bardzo sporadycznie, natomiast chciałam Wam dać znać, że takie aplikacje posiadam. Zobaczmy więc, znaczy pokażę Wam, jakie wybrałam zdjęcia. Mm, mam tutaj specjalny album dla Was. Więc mamy tak, jedno zdjęcie mocno takie makijażowo beauty, bardzo mi się podoba. E, tutaj ładnie skórę widać, tak więc e, fajnie będzie można tu podziałać. I zobaczcie, jak przepięknie rzęsy widać. I love it. Kolejne jest też beauty. W ogóle wybrałam same dziewczyny. Tak wyszło akurat, słuchajcie. W następnych odcinkach będzie różnie, mam nadzieję. <laughs> E, w każdym razie tutaj okulary plus ten kwiatek i neonowy top. Petarda, tak? I jeszcze tu widzicie, że po boku jest różowe światło, tak więc e, też mega kolorystycznie sztosik. I tutaj dwie fotki e, właśnie od jednej dziewczyny. No to nie wiem, co użyłaś. Zakładam, że to jest jakiś taki diament albo właśnie jakiś kryształ. W każdym razie wygląda, no petarda. Totalnie napisz, co to jest, bo muszę to mieć. <laughs> Muszę to kupić. Więc napisz, proszę. Zacznijmy sobie od zdjęcia Oliwii. I ja, słuchajcie, najpierw robię lekką, um, lekko tutaj zmieniam y, sobie rzeczy w edycji na, w galerii, bo naprawdę całkiem fajnie to tu działa, więc dosłownie delikatnie rozjaśniam sobie zdjęcie.
Patrzę, co się dzieje ogólnie. Jakby cały retusz trochę na tym polega, że bierzecie równe, różne suwaczki, przesuwacie i patrzycie, co się dzieje. E, I jakby... no. <laughs> Cała tajemnica. Niewiele tutaj zrobimy. Niech będzie tak. I otwórzmy sobie teraz e, tezę. Mm-hmm. Przybliżę sobie to zdjęcie, żeby widzieć tutaj ładnie skórę. E, ściągam sobie trochę jasność, żeby podbić e, pory i żeby to było ładnie widoczne. Nie chcemy jasnością zniszczyć faktury skóry, więc e, delikatnie, delikatnie kontrast. Teraz sobie oddalę światła i cienie. Trochę rozjaśnimy. Zmieniam też trochę temperaturę i bawię się y, na przykład tu kolorkami, chociaż y, osobiście to jest trochę gorsze, lepiej wypada w Lightroomie, ale do tego przyjdziemy zaraz. Dobra, na razie to jest tyle. Basic. Jakby robiąc jakikolwiek retusz, robimy po kolei i po trochu. Jeśli chcecie dodać właśnie jakieś takie dodatki typu szum, czy, czy właśnie tak jak tutaj w tej aplikacji są różne te światełka, to to dodajemy na sam koniec, bo jeśli dodacie to teraz, to później ciężko będzie retuszować zdjęcie. I teraz odpalimy sobie Photoshop Fix, żeby popracować trochę nad skórą, bo jest to zdjęcie typowo beauty, więc tutaj taki lekki retusz by się przydał. Tej aplikacji już używałam, więc powinniście ją ode mnie dobrze znać. Można sobie tutaj też wyprostować niektóre rzeczy. Pokażę Wam, że to jest łatwe. Tu sobie stemplujecie. Pokazując chyba, jak łatwo można w aplikacji zmienić różne rzeczy, chcę, żebyście pamiętali, że nie wszystko, co widzicie w internecie, jest prawdziwe. Mam nadzieję, że to wiecie doskonale. Ale myślę, że zawsze warto przypomnieć trochę, żeby się, wiecie, nie zagubić w tym wszystkim. Tu tylko ten element, nie chcę za dużo tu zmieniać, yy, bo też nie o to chodzi. Korektą punktową możecie też ewentualnie, jak niektóre pory Wam przeszkadzają na przykład, ojć, albo jakieś delikatne zmiany pojedyncze też usunąć. To narzędzie się zawsze spoko sprawdza. Wszystko też zależy od tego, jak mocno chcecie wyretuszować zdjęcie i jak bardzo też Wam się chce, bo to też jest druga sprawa. Można by tu na przykład siedzieć i całe te usta poprawić, tylko pytanie, czy, czy się Wam chce. I jeszcze tu w kąciku. Ja lubię właśnie pomadkę poprawiać w kąciku, bo tam to jest zawsze taki problematyczny, um, problematyczne miejsce, które w ogóle jak już <laughs> pomalujecie usta i potem wystarczy, że coś będziecie gadać, to zawsze się rozjeżdża, więc kącik zawsze poprawiam. Kolejna rzecz, którą ja bardzo lubię robić w tej aplikacji, to dodge and burn, <laughs> powiedzmy. I zawsze rozjaśniam trochę oczy i przyciemniam linię rzęs. Tutaj akurat nie musimy specjalnie przyciemniać, bo kreska jest bardzo ładnie e, namalowana, nie ma żadnych prześwitów, ale rozjaśnić trochę powiekę za e, tęczówkę zawsze Mm, zawsze warto. Ja osobiście lubię po prostu, więc zrobimy sobie w ten sposób. Też mam wrażenie, że wtedy się podbija całe spojrzenie. Tu trzeba uważać, żeby nie przesadzić. Więc mam zdecydowanie za duże krycie. Zrobimy sobie tak około dwadzieścia. To oko, które zawsze znajduje się dalej, tam trzeba uważać, bo czasami ono nie wygląda dobrze podbite rozjaśnieniem, ale to wszystko jest indywidualne do zdjęcia i od tego, jakie macie oświetlenie. Kolejny krok to wygładzimy sobie trochę skórę na zdjęciu. Też tutaj to narzędzie w tej aplikacji jest bardzo fajne, bo dzięki temu, że możemy sobie wybrać krycie, to mamy kontrolę nad tym, jak to wszystko będzie wyglądać, więc to jest akurat mega spoko. Delikatnie. Teraz ogólnie spłaszczę sobie te wszystkie warstwy, żeby tutaj mi się na dole zresetowały ustawienia. Wezmę jeszcze raz światło, przyciemni. Czy nie zresetowały, tylko zapisały i teraz możemy to samo narzędzie użyć, ale nie ma, nie zapamiętuję tego, co zrobiliśmy już wcześniej. Damy trochę cień i przyciemnimy sobie tutaj bok. I spłaszczyłam całe zdjęcie dlatego, że dzięki temu teraz mogę wybrać jakby jak, y, jakie krycie ma mieć dokładnie to, co zrobiłam, bo sto procent to jest dla mnie za dużo. I teraz jakby wybieram tylko do tego przyciemnienia na twarzy, a tak y, wszystkie inne rzeczy, na przykład to rozjaśnienie na oku, które robiłam wcześniej, też by jakby e, trochę zmniejszyła się jego intensywność, więc tak to wychodzi. Wyeksportujemy sobie to zdjęcie. Dodajemy do Lightrooma. Nie wiem, czy widzicie, ale na zdjęciu tutaj na policzku i ja nie wiem, czy to było zamierzone, czy to jest e, po prostu twoja skóra taka bardziej zaczerwieniona. E, I to, jak widzicie tutaj, przy wyborze czerwonego możemy sobie zjechać i trochę bardziej wyrównać. Ja to wyrównam, więc jeśli to było zamierzone, to <laughs> bardzo przepraszam, ale mam wrażenie, że y, po prostu jak trochę to spłaszczymy i dopasujemy do koloru skóry, to wygląda bardziej naturalnie. Ostatnia rzecz, którą zrobię sobie jeszcze w Lightroomie, to przezroczystość i tekstura nie więcej niż dziesięć, bo inaczej nie wygląda to najlepiej. Tak było przed, tak mamy po. Fajnie nam wybiło tą różową, różowy eyeliner tutaj. Dobra, eksportujemy sobie znowu. Przed kolejną aplikacją wykadruję sobie trochę to zdjęcie tutaj najpierw, bo tak będzie mi się po prostu lepiej pracowało. I teraz y, jeszcze jedną rzecz, którą zrobimy. Nie musicie tego robić, ja po prostu jestem strasznie... Mm, mam fioła na punkcie czegoś takiego. Y, o, normalnie nie mam wykupionego Vasco, więc nie za wiele tutaj robię tak naprawdę, bo w tej tezie mam bardzo podobne funkcje, ale to, co nie ma teza, to jest Skin Balance, Skin Tone, sorry. I to bardzo fajnie, widzicie? Możecie sobie y, naprawić ton skóry, to zależy, czy jakby zwracacie na to uwagę na swoim feedzie. Ja staram się, żeby mniej więcej było podobnie, więc czasami to mnie najbardziej ratuje, bo to serio zmienia tylko y, ton skóry, jakby wyłapuje skórę, a nie zmienia całego obrazu. Więc y, zrobimy sobie bardziej w róż, bo ja wolę tak, może winietkę, czasami też lubię dać, nie.
Nie, nie potrzeba. Next. Save. Ok, myślę, że pierwsze zdjęcie będzie ready. Ja bym zostawiła to tak, nic więcej bym nie dodawała. Tak więc możemy przejść do kolejnego. Teraz czas na zdjęcie Magdy i tutaj mam zamiar pobawić się trochę kolorami, bo dobór kolorystyczny jest perfekcyjny. I z tego względu zaczniemy sobie w Lightroomie. E, dlatego, że właśnie tutaj najfajniej można podziałać i, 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 i będziemy patrzeć. Dalej, dodaj się. Najpierw trochę kontrast, ekspozycja, takie tam bajery. Tutaj oczywiście tak jak Wam się podoba. Jeśli chodzi o ogólne rozjaśnianie zdjęcia czy nadawanie kontrastu, zawsze wolę to zrobić przy pomocy cieni lub bieli i czerni. Nie zawsze lubię mocno podkręcać sam kontrast, bo wtedy również jakby podbija nam intensywność kolorów, nie zawsze mi się to podoba. E, tak więc wolę właśnie tym sobie działać i jest dużo bardziej mm, delikatny ten efekt. I jedziemy od razu z gradacją, co się będziemy ograniczać. Zobaczmy, co tu się wydarzy. Uwielbiam gradację, dlatego że nie dosyć, że możemy dodać kolor jakby do cieni, mm, świateł i y, tego, co jest pomiędzy, to jeszcze tam możemy decydować o jasności i ciemności i to jest coś, czego właśnie wcześniej nie było i bardzo mnie wkurzało, dlatego nawet czasem zdjęcia z telefonu wolałam robić na kompie. Natomiast jak mamy to tutaj, to można naprawdę fajne rzeczy robić. Lecimy dalej, damy sobie trochę tekstury, trochę przejrzystości, jak to było ostatnio. Boże, świetne jest to zdjęcie. Eksportujemy zdjęcie i otwieram sobie tezę od razu, bo przy tym zdjęciu nie ma potrzeby retuszu jakiegoś yy, takiego większego, więc zobaczmy, co tu będzie. Jeśli wybieracie nakładki takie na zdjęcia, najróżniejsze, że tam światła, tu akurat jest papier, to y, pamiętajcie, że takie nakładki często też przyciemniają zdjęcie, więc należy to też później skorygować. Dodajemy oczywiście yy, tą szum. <laughs> Trochę temperatura do góry. Ja jeśli chodzi o pryzm, to używam bardzo niewielkiej ilości, tak żeby to nawet nie było zauważalne, więc w sumie jest to tylko robione dla mojej chyba podświadomej przyjemności, bo nie jest to nic takiego, co wy byście mogli zauważyć. No i ostatnia rzecz, którą robię przy zdjęciach, to zawsze chociaż troszkę e, tutaj u mnie w galerii na telefonie. Myślę nad przycięciem, jeśli mnie znacie. <laughs> To też jest tak, że ja po prostu przycinam te zdjęcia od razu, bo one w takim rozmiarze wchodzą na Insta, więc docelowo zawsze mam wrażenie, że i tak to jest rozmiar, który nas będzie gdzieś tam interesował. Ostatnie zdjęcia należą do Weroniki i zaczniemy sobie od tego zielonego. E, od razu teza. Tutaj za wiele nie będzie, bo zdjęcie jest rozmazane, ale w ogóle mega doceniam, że dosłałaś takie zdjęcie, bo ja totalnie czuję vibe takich fot i bardzo lubię taki efekt, więc e, jedziemy. Spoko jest to, bo przy takich fotach nie za wiele trzeba robić, nie? <laughs> Bo one są, one już wyglądają zarąbiście same w sobie, więc zobaczmy, co tu się wydarzy. Aż tak nie widać kolorów, ale to dzikie.
Aż sama, wiecie, odkrywam możliwości i wymyślam. Damy sobie takie światełko, ale może z drugiej strony, żeby zagospodarować tą przestrzeń yy, po lewej stronie, tu gdzie jest szafa. I odpalę sobie to jeszcze w Lightroomie. Zobaczymy, czy da radę podziałać coś bardziej z kolorami, chociaż no zdjęcie jest całe zielone, więc może być różnie, ale słuchajcie, wszystkiego trzeba spróbować. Dobra, niech będzie tak. I jedną rzecz sobie tylko spróbujemy. W aplikacji PicsArt. To jest taka bardziej e, art <laughs> aplikacja i można tu naprawdę dużo, dużo rzeczy nakładać na siebie i to jest mega spoko. Więc wybieram to zdjęcie, które sobie przerobiliśmy ostatnio. I teraz na to nałożymy y, te, to samo zdjęcie i wytniemy dziewczynę ze środka. Bo nie chcę, żeby ona jakby łapała ten efekt tak mocno. Więc y, zobaczymy, co z tego będzie. On sam wybierze? Czasami wybiera sam, nawet dobrze. Ale nie zawsze mu to dobrze wychodzi. O, jest git, dobra. Zapisz. Nice! <laughs> Jest grubo, słuchajcie. Czas teraz na ostatnie zdjęcie, czyli na to z użyciem kryształu, diamentu, czy nie wiem, cokolwiek to jest. I odpalamy sobie od razu Lightrooma i wchodzimy w gradację. Bo jakby jeśli chodzi o kontrast i o wszystko, to tutaj wszystko jest tak, jak powinno być. Można ewentualnie trochę cienie pod, y, rozjaśnić, żeby było bardziej widać włosy, bo ogólnie one trochę nam giną. Mm, ale nie jest to nic takiego, wiecie, niezbędnego. Bo ma też klimat to, że to jest takie wszystko ciemne i w ogóle. Eksportuję to i odpalamy tezę. To jest w sumie zastanawiające, znaczy się, używam tylu aplikacji i bardzo często używam tych samych narzędzi, ale powiem Wam, że im więcej tego używacie, tym bardziej ogarniacie, że serio trochę <laughs> inaczej to wszędzie działa. Na przykład kontrast w Lightroomie troszkę inaczej działa na przykład w tej aplikacji, albo mi się po prostu wydaje tak, to też tak może być. W każdym razie lubię sobie to powtarzać wszędzie te same czynności i, i tak najlepiej to wychodzi. Trochę saturację, jeszcze zobaczymy jak z temperaturą. Czy coś z naszych tutaj dodatków by dodać? Mi się kurde podoba y, to, tylko nie kumam dlaczego, dlaczego to nie można sobie samemu wybrać miejsca.
Rozmieszczenia tych drobin, wiecie, o co chodzi? Powiem wam, że jest całkiem spoko. Tu akurat może być, bo jakby skupiamy się na tym, co jest z tyłu, więc e, całkiem fajnie nam to się tutaj nałożyło. No okej, słuchajcie, chyba, chyba mamy skończoną naszą zabawę. Dobrze mi poszło?
No, moim zdaniem lepiej ci poszło. Czekaj, bo powinienem patrzeć w obiektyw, czy nie?
Nie wiem, nieważne.
Lepiej poszło niż w obrabianych zdjęciach na Photoshopie, moim zdaniem. No.
Jak widzicie, moi, dom moi domownicy mają e, parcie na szkło i postanowili razem ze mną w sumie mnie zasłonić.
Mój typ. Ten make-upowy i ten z kwiatkiem jest najlepszy moim zdaniem.
Tak?
No.
Mi się ten z kwiatkiem ma super vibe, natomiast te ostatnie zdjęcie, nie wiem, mówię, trzeci raz powtórzę w tym filmie, napisz, co to za kryształ, proszę.
Aha, bo to jest przez jakiś kryształ zrobione, no.
No chyba tak, nie?
Tak, tak, chyba tak.
No.
Bo...
Dobra, słuchajcie.
Chociaż nie, to jest przez, to może być przez jakieś, wiesz, jakieś naczynie z dziurami po prostu, nie? Z jak, takimi gwiazdkami.
Dziękuję wam w takim razie za oglądanie. Zostawiajcie suba, łapkę w górę i wysyłajcie mi dalej swoje zdjęcia, bo takich serii będzie więcej. Napiszcie też, czy bardziej wam się podoba opcja retuszu na telefonie, czy na komputerze, bo to też jest ciekawa sprawa. Mail to w kropka bociag małpa gmail kropka com. Wszystkie info będą też w opisie. Jeszcze raz dziękuję za oglądanie. Lusia, po, po, pomachaj. Nie, ty nie machasz, ale możesz być słodka. Dziękujemy za oglądanie i do następnego. Pa! Teraz sobie idziesz, tak? Skończyliśmy nagrywać i sobie idziesz?